Hej, witam Was na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj będziemy robić unboxing pewnej kamerki samochodowej 4K ze sklepu Amazon. Ale zanim przejdziemy do kolejnej części filmu, nie zapomnijcie o lajkowaniu i subskrybowaniu mojego kanału. A oto ta kamerka. Oczywiście musiałem dokupić kartę 128 GB, dosyć szybka, także mam nadzieję, że nie będzie problemu z zapisaniem. I kamerka wygląda tak. Jest to Kingslim firmy 4K, model D5. Z takich podstawowych informacji, które mamy zamieszczone na tyle opakowania, jest to kamerka 4K, rozdzielczość 4032 na 3024, 12 megapikseli, ekran o przekątnej 2 cale. No jest jeszcze taka informacja, w jakichś tam temperaturach ona działa, od minus 4 Fahrenheita do 140 Fahrenheita. Także możecie sobie przeliczyć. Ogólnie wydaje mi się, że na nasze pogody nie będzie to problemu, nie ma aż takich niskich temperatur. A kamerkę tą zakupiłem z tego względu, że fajnie mieć po prostu wgląd w to, co się dzieje na parkingu chociażby, bo ma opcję akumulatora, który działa przez ileś tam minut. Dodatkowo wiadomo, jeszcze samochód nie odcina dopływu prądu, więc no powiedzmy, że na taki godzinny postój na parkingu bardzo dobrze się sprawdzi, ponieważ ma taką opcję, która już jest często spotykana w kamerkach samochodowych, czyli jeżeli ktoś uderzy w samochód, nie wiem jaka to jest intensywność tego uderzenia, czy to musi być potężne jakieś uderzenie samochód o samochód, czy wystarczy, że ktoś po prostu puknie przykładowo w szybę i ta kamerka się załączy i będzie nagrywać. Jest to kamerka tylko do przodu, zastanawiałem się nad kamerką do tyłu, ale stwierdziłem, że taka do przodu w zupełności będzie wystarczyć, tym bardziej, że do tej pory nie miałem żadnych takich problemów. Zastanawiałem się nad kamerą 70 Mai A500S Plus Pro, tak to się nazywała. Cena jest podobna, jakość wydaje mi się, że nagrań może być zbliżona. Zobaczymy, będziemy to testować też. I z takich jeszcze informacji, które mnie jakby przekonały do tej kamerki, to jest to, że kąt widzenia jest 170 stopni, a w kamerce 70 Mai A500 Plus S Pro jest tylko 140 stopni. Także pod tym względem ta kamerka jest dużo lepsza. Jeszcze z takich ciekawych informacji, które wyczytałem tutaj na przodzie, to jest jakiś Super Night Vision, Time-Lapse Recording, Ultra HD 4K. Dodatkowo jest tutaj GPS, także po podłączeniu do komputera czy sprawdzeniu na komputerze możemy cały ten przebieg naszej trasy i kilometry sobie zobaczyć. Także bardzo ciekawy produkt i porównując do 70 Mai A500 Plus S Pro, jest to kamerka trochę węższa. Też mój tata używa tej kamerki, starszy model, więc będę mógł nagrać Wam, pokazać, jak to wygląda mniej więcej w porównaniu. Ale ta kamerka jest dużo mniejsza właśnie, że tam gdzie jest ten wyświetlacz, tam się praktycznie jest jakaś tam obwódka i to na tyle i tyle się kończy, także jest bardzo mała i nie jest widoczna.
Ok, a więc co mamy tutaj w opakowaniu? Kamerka wiadomo, zaraz zobaczymy. Kabel do kamery. Jest to taka łopatka, którą możemy wciskać kabel między szybę a podsufitkę i w różne takie szczeliny, także to się przydaje. Dodatkowo to jest ten uchwyt na kamerkę, który mocujemy na szybę. Jest tu nawet napisane GPS. Tu są jakieś przylepce. Mamy takie dwie folie. Jest tu taka mała instrukcja, jak to powinno wszystko wyglądać, gdzie przymocować. Dodatkowo jest instrukcja obsługi. Wszystko jest tutaj pokazane, jak to wygląda. No i oczywiście teraz na samym końcu mamy kamerkę. Jak już możecie zobaczyć, jest to bardzo mała kamerka. Na rękę kładąc bardzo mało miejsca zajmuje. Oczywiście porównując do modelu 70 Mai A7S Plus Pro, to tutaj minus jest taki, że tamta jest bardziej zintegrowana z tym uchwytem. Tutaj, jak widzimy, jest to uchwyt taki osobny dosyć. Tak się prezentuje kamerka. Na lewej części kamery mamy włącznik oraz wejście na kabel i na kartę microSD. Dodatkowo widzę, że jest tutaj taka mała dziurka na reset chyba tego urządzenia, w razie gdyby coś się stało. Na prawej części mamy chyba głośnik, mikrofon. Pod spodem mamy 4 przyciski i na przodzie jest kamerka. Tyle z takich informacji. Spróbuję teraz jeszcze odpalić tą kamerkę, chociaż nie ładowałem jej. Nie mam możliwości teraz podłączenia do prądu i sprawdzenia, czy działa, bo wszystkie nowe kable są USB-C. Także musimy liczyć na to, że jest jakiś procent baterii naładowanej i spróbujemy ją teraz włączyć. Jak widać, załączyła się, ale chyba źle przeczytałem, albo to nie był ten model. Były dwa modele. No to muszę się poprawić. Nie ma chyba wyświetlacza dotykowego, z tego co widzę. Ale za to te przyciski na dole są też jakby intuicyjne. Tu od razu możemy wybierać 4K 30 klatek na sekundę. Dodatkowo możemy wybrać, już Wam mówię, 2K 30 klatek na sekundę oraz 1080p i 60 klatek na sekundę.
Także zostawiamy 30 klatek na sekundę 4K. Menu takie dosyć proste wydaje się. Można wybrać 1 minutę, 3 minuty oraz 5, albo wyłączyć, tak że będzie jeden długi film. Wielkość zdjęć 12 megapikseli, 40, 32 na 3024. Takie rozdzielczości są dostępne. Zostaniemy przy tym, co teraz jest. Chyba po prostu bateria już się wyczerpała, ale coś tutaj miga, więc nie wiem na jakiej zasadzie teraz i czemu to się tak dzieje. Dobra, to by było na tyle ze sprawdzania tej kamerki, jak działa i jak tam wszystko powinno funkcjonować. Posprawdzaliśmy menu, jak to wszystko wygląda, ale po włożeniu karty już bateria się wyczerpała, także musimy teraz przejść do samochodu i zobaczyć, jak to się prezentuje już gotowe, zamontowane w aucie. Witam Was po krótkiej przerwie w samochodzie. Muszę przetrzeć przednią szybę, zobaczyć, w którym miejscu najlepiej będzie pasować mi zamontowanie tej kamerki i później zrobię krótką przejażdżkę, żeby zobaczyć, jak kamerka się sprawuje. I się zastanawiam, czy w tym miejscu, czy w tym miejscu byłoby fajnie, bo jednak nie będzie ona przeszkadzała za bardzo. Czy tam, czy trochę tutaj, w tym kierunku. Ale tu niestety nie będę widział, więc wydaje mi się, że chyba tutaj i też pociągnę ten kabel za czujnikami, więc ta kamerka będzie tutaj sobie delikatnie nagrywać. Tak mi się wydaje, że chyba najlepsze to jest miejsce, także spróbujemy. My się połączyliśmy. Jest tu taka aplikacja również na telefon, także to, co teraz jest widoczne na żywo, to tutaj się pojawia na telefonie od razu. Zaraz zaświecę długimi. No jak widzicie, jest małe opóźnienie, także to jest na żywo. I tutaj możemy od razu patrzeć na album, jakie zdjęcie robiliśmy. Tutaj z ciekawości tak robiłem, to nie ma znaczenia. Funkcja robienia zdjęć. Tak się prezentuje na tym, akurat teraz jest połączone, dlatego niebieski wyświetlacz pokazuje nam. Teraz tak, my się tutaj rozłączymy z tego. Nie wiem, teraz włączyło się nagrywanie, nie wiem, czy to automatycznie. I tak, o tym co mówiłem, o czym mówiłem wcześniej, czyli ta wtyczka jest tutaj dosyć schowana, więc to nie będzie nam robiło problemu. I się tak zastanawiam, którą stroną pociągnąć ten kabel, czy prawą po prostu tam przez pasażera tym słupkiem do góry, czy gdzieś tutaj. I teraz zauważyłem kolejny problem, bo dobra, mam tutaj kamerkę podłączoną, Ale zauważyłem, że ten kabel, który jest z tej strony, on idzie w dół. Więc no powiedzmy, że on musi tak obejść całą kamerkę. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Tutaj w to nie wcisnę raczej. Ale on tutaj idzie z prawej strony, więc obchodzi całą kamerkę i dopiero wtedy mogę go schować u góry. No teraz akurat tego nie chowałem, nie robiłem tego, chciałem po prostu to włączyć. Więc kamerka tak się prezentuje, jest kilka minusów, kilka plusów. I pokażę Wam, jak wygląda to też na zewnątrz, ta kamerka. A na zewnątrz prezentuje się w taki sposób. Oczywiście jest trochę za wysoko jeszcze podniesiony ten obiektyw, widzę. No szkoda, że się nie świeci dioda, bo tak to by było też inaczej i było bardziej widoczne, ale jak możecie zobaczyć, za bardzo nie jest widoczna, za dużo też nie blokuje pola widzenia dla kierowcy. Także mi się wydaje, że chyba jest ok. Będę musiał jeszcze popatrzeć, jak to wszystko wygląda. Dobra, 2 minuty się nagrywa. Jest mikrofon włączony. Nie wiem, co to znaczy, czy to jest po prostu przez kabel, czy to się jakoś ładuje. Także dobra, my jedziemy teraz. No zrobimy małą rundkę, po prostu cofniemy i do przodu podjedziemy, więc no tylko tyle. Dobra, cofam autem. Chcę zobaczyć, jak mniej więcej to wszystko wygląda. Dobra, no to tyle by wystarczyło. I teraz podjeżdżamy do przodu. I teraz próba mikrofonu 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 mikrofonu z nagrania na kamerce. Zobaczymy, jak tutaj to działa. Ok. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że mi widać. Trochę ciemno już się robi. Zrobiłem nagranie. Wrzucę to na film. Prawdopodobnie to już przed chwilą mogliście to zobaczyć. Zobaczyć jakość nagrania 4K 30 klatek na sekundę w dzień. Godzina 17:40. Nie sugerujcie się tym, co było na kamerce, bo nie ustawiałem jeszcze daty i godziny, tylko data się chyba zgadza. Możecie tam zobaczyć jakość nagrania tego, co ja mówiłem poprzez kamerkę samochodową. I mam nadzieję, że Wam się podobał ten film. Mam nadzieję, że może Was zachęcić ten film do kupienia tej kamerki lub podobnej. Jakość nagrania sam jeszcze nie widziałem.
Uwaga, uwaga, to jeszcze nie koniec. Oczywiście nie zapomniałem o najważniejszym. Pierwszy konkurs na moim kanale. Do wygrania kamerka samochodowa o wartości około 400 zł. Jest to model KINGSLIM D5. Ten sam model, co przedstawiony na filmie. Zupełnie nowy i może być Twój. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, zasubskrybuj mój kanał. Drugie, polajkuj mój film. Trzecie, skomentuj pod filmem konkurs. I czwarte, zaproś 3 osoby w komentarzu. A wszystko to, aby dotrzeć do jak największej ilości osób. Ten konkurs organizuję po to, żeby rozruszać trochę mój kanał. A więc po osiągnięciu liczby 2000 subskrybentów na moim kanale dodam film, na którym zrobię losowanie spośród wszystkich komentarzy pod tym filmem i wszystkie informacje dotyczące konkursu oczywiście będą również w opisie. Także do dzieła. Liczę na Was.
Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i czekajcie na kolejny film. Na razie, cześć!